Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Dzisiejszy odcinek sponsorowany jest przez zimę zaskakującą drogowców, pijanego adwokata i giga rybę. Zapraszam. Dziś wschód Norwegii został zaskoczony przez zimę, która to standardowo zaskoczyła norweskich drogowców. Także sezon zaskoczeń uważam za otwarty. Służby drogowe informują o ponad 50 kolizjach czy problemach w płynnym przejeżdżaniu drogi, które spowodowane były m.in. opadami śniegu i pokrywą śnieżną, pokrywą lodową czy kierowcami, którzy niestety nie zdążyli jeszcze wymienić opon z letnich na zimowe i blokowali przejazd. Także policja i służby apelują do kierowców, aby dostosowali swoją jazdę do warunków panujących na drogach. Z kolei kierowcy apelują do służb drogowych, aby ta szybciej uwijała się, aby przejazd był bardziej płynny. Z kolei matki apelują do swoich dzieci, aby były grzeczniejsze. Z kolei dzieci apelują do matek, aby kupowały im więcej słodyczy. Mężowie apelują do żon, a żony do mężów. Także poniedziałek. Wiem, ile będzie kosztował prąd w Norwegii w tą zimę. I wam to powiem. Wiem również, ile będzie kosztowała energia elektryczna przez najbliższe kilka czy nawet kilkanaście lat. I prąd tej zimy ma kosztować do jednej korony za kilowatogodzinę. To dużo mniej niż w roku ubiegłym, który, jak wiemy, był dosyć drogi, ponieważ wtedy kilowatogodzina kosztowała do około 1,5 korony. Według specjalistów ceny energii elektrycznej od kolejnego roku na południu Norwegii mają się zmniejszać, a na północy Norwegii i w środkowej Norwegii mają rosnąć. Z kolei w latach 2030-2040 ceny energii wszędzie mają być mniejsze, a spowodowane to będzie większą ilością źródeł odnawialnych w produkcji energii elektrycznej. Lider norweskiej Izby Adwokackiej, niejaki pan Jun, przyznał się dobrowolnie na swoim Facebooku, że jechał samochodem pod wpływem alkoholu. Znaczy pewnie i dobrowolnie, ale to było najlepsze wyjście, ponieważ i tak by to wyszło. A pan Jun w sobotni wieczór czy w sobotnią noc prowadził auto pod wpływem 0,88 promila alkoholu we krwi. Także mało to nie było. Pan Jun się wstydzi i poddał się dobrowolnemu ukaraniu oraz dobrowolnie oddał prawo jazdy. My tak nie róbmy. A jako że dzisiaj poniedziałek, to oczywiście, że przygotowaliśmy dla Was kącik świadomego waluciarza, czyli kącik osoby, która zarabia swoje pieniądze w koronach norweskich, ale wydaje jak chce. W koronach norweskich, w polskich złotych, w euro czy w jakiejkolwiek innej walucie. A w dzisiejszym kąciku świadomego waluciarza jest wiele ciekawych tematów. Zapraszam do przeczytania, a ja Wam powiem, że banki, m.in. Norwegii, ale i Japonii, Anglii czy USA, przygotowują się w tym tygodniu do kolejnej podwyżki stóp procentowych. Co z tego wyniknie, dowiecie się W artykule. Czy są tu jacyś zapaleni wędkarze? Na pewno są, to teraz wznieście się na wyżyny swojego stoickiego spokoju, ponieważ kilka dni temu w Nordland pan wędkarz złowił jesiotra makrelowego, który ważył 303 kilo. Jest to naprawdę duża rybka i można na tym zarobić naprawdę dużo pieniędzy, ponieważ w roku 2012 w Japonii podobna ryba została sprzedana za 4,4 miliona koron. Także naprawdę dużo pieniędzy. Ale to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze troszeczkę wcześniej zwykły wędkarz, taki jak ty, czy taki jak ja, na zwykłej 22-metrowej łódce, no może już nie takiej zwykłej, ale nie aż takiej niezwykłej, złowił rybę, która ważyła prawie 400 kilogramów i jest to prawdopodobnie rekord Norwegii. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia. Życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego wtorkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.